Heja, tu Patryk z kanału Patryk i Klocki. Tu mamy taki jakby powiedzmy kurnik. Zaraz wam, bo tak, czekajcie. Tu poprzestawiam. O, o, o. Pokażę wam pudełko. Pudełko wygląda tak. Góra tak. O. Ma on numer. Jeszcze bok tak. O, proszę zobaczyć. Możecie sobie zatrzymać i poczytać, co to za zestaw. To nie mogą go dzieci. Tu jest tył. Taki. O. I ma on numer, to jest Lego City. Ma on od pięciu do dziesięciu lat. Ma numer sześćset trzydzieści czterdzieści cztery. To zobaczycie, jak się można nim bawić. Jedziemy. To znaczy, tu jest taki, taka pani, zobaczcie. O, pani tu można podnieść. Taki ma tył, proszę zobaczyć. A i czekaj jeszcze, widzicie tam włosy? No to jeszcze można kask zdjąć i podmienić jej. Czekajcie. Dobra. I tu macie z włosami. Taki tył. Zobaczcie. No i to wam ten. I teraz autko. Kład. On jest tak zbudowany. Ma tu taką odczepianą skrzyneczkę. Patrzcie. No i ona się tu przyczepia. Tu mamy kierownicę. No można w dół ją i do góry. O. Koła są zbudowane na takich innych klockach, takich, co mogą, co mają resoraki i mogą tak, tak na kamienie wjeżdżać. Auto wam już pokazałem. Przechodzimy do kurnika. Tu jest wejście do kurnika, widzicie to? Tu jest roślinka.
I wskaźnik wiatrowy. Macie wskaźnik wiatrowy. Ups. Czekajcie, bo to... Na razie wyjdę z kadru. Mhm. Przyczepię ten. I tu mamy drzwiczki. One się otwierają. I tam są kurki. Brązowe. Zobaczcie, jak tam sobie siedzą. Tak wygląda kurnicz. Z tyłu to wygląda tak. I zastanawiacie się, co to jest tamto? I ten uchwyt? To zobaczcie. Tu mamy tak. I tam już chyba widzicie jajko. Otwieramy i mamy jajeczka. Takie. Czekajcie, już wam pokażę. Może ci więksi youtuberzy już mogą takie znać jajeczka, bo mają ten już zestaw, kto ma, no to wie. O, proszę zobaczyć. Już to włożę tu pięknie, tak. I tak się prezentuje nasz cały zestaw. Tu pani może la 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 la. Hej, to ja, Quest Bojny. Hej. Tu może takim autem jeździ, to już przecież widzieliście. O, tam zajeżdża. I kask to też widzieliście, taki na zmianę. Pięknie. I tu macie, to można też podnieść. Tam nic nie ma schowane, jak to w Lego City górskie, górska policja. Nie ma tam nic schowane. To odkładam to tam gdzieś na bok. I możemy na dzisiaj kończyć. Pa, pa! Pamiętajcie, że się nazywam Patryk i Klocki. Pa, pa!